Witaj, nazywam się Iza Kopp i jestem dyplomowanym terapeutą ustawień systemowych, coachem systemowym i trenerem rozwoju. Witam Cię z Grecji tym razem w 10. odcinku mentoringu przy wtorku, który dzisiaj będzie o tym, jak dawać dzieciom majątkowo, finansowo, ale też jak je zasilać, żeby to ich nie obciążało, do kiedy można dawać dzieciom, do kiedy jesteśmy dziećmi, które mogą brać i nie brać z nadmiarem od swoich rodziców i osób, od których bierzemy, i jak wyrównywać, kiedy bierzemy za dużo. Zapraszam. 1. Dzisiejszy odcinek nagrywamy z Vamos, maleńkiej, urokliwej mieściny na Krecie. Dla jednych maleńkiej, a dla innych, którzy się tu wychowali i którzy nie wyjeżdżają stąd zbyt często, może być to ich cały świat. To, czy coś jest małe, czy coś jest duże, jest względne i dla naszej podświadomości jest kilka ważnych komunikatów, które pozwalają nam rozpoznać, kiedy to, co małe, się kończy, a kiedy zaczyna się to, co większe. I dla każdego jest ten próg i ta granica trochę w innym miejscu. Mówi się, i to jest kluczowy element dla dzisiejszego odcinka, że dziećmi jesteśmy zawsze. I to jest prawda, bo rodzicami, jak już nimi zostajemy, jesteśmy zawsze, nawet kiedy dzieci odchodzą z domu, kiedy dzieci umierają, co się czasami zdarza, kiedy nie mamy z nimi kontaktu w sercu, w ciele, dla podświadomości, dla biochemii naszych układów, rodzicami i dziećmi jesteśmy rzeczywiście zawsze. Natomiast w tym odniesieniu brania i dawania, w mechanizmach stawania się dorosłym i odpowiedzialnym za siebie, gotowym do pójścia w świat i stanowienia o sobie, ale też w gotowości stawania do swojego osobistego sukcesu, dorosłymi osobami jesteśmy od momentu, kiedy wychodzimy z rodzinnego domu i zaczynamy po raz pierwszy sami siebie utrzymywać i stawać w takim miejscu, gdzie czujemy, że ta odpowiedzialność finansowa i materialna spoczywa w pełni od tego momentu już na naszych barkach i jest w naszych rękach. Z tego wynika bardzo wiele konsekwencji, Między innymi takich, że nie jesteśmy już małymi dziećmi, które w każdej chwili mogą schować się pod skrzydła swoich rodziców, które jeżeli mają problemy finansowe, to mogą przyjść od tych rodziców zupełnie bezkarnie, w cudzysłowie, i bez ponoszenia tego odpowiedzialności coś dostać, wziąć i potem znowu wrócić do swojego dorosłego życia. Każde wzięcie od rodziców, kiedy już stoimy na swoich dorosłych nogach, czegokolwiek, finansowo i materialnie, ponosi dla naszej odpowiedzialności, ale też dla pewnego poziomu naszego sumienia konsekwencje. I te konsekwencje związane są z tym, że jeżeli wracamy z powrotem pod skrzydła rodziców, majątkowo i finansowo, w jakikolwiek sposób, to odbiera nam to siłę do tego, żeby być dalej stabilnym jako dorosły. Za każdą taką lekcję, za każde wzięcie czegoś od rodziców jako dorośli płacimy. Płacimy zazwyczaj stratami, mniejszymi, większymi. Te straty związane są z brakiem siły, ale związane są czasami, jeżeli to się przeciąga albo przedłuża, też ze stratą naszego zdrowia. Ale o tym za chwilę. 2. Kiedy zabranie od rodziców płacimy chorobą albo dużymi stratami. Pokażę Wam to od strony dzieci, bo na warsztatach kredyty, spadki, dziedziczenia, który prowadzę regularnie z dużymi grupami, ten temat wypływa bardzo często przy moich klientach. Kiedy jesteś dorosła albo dorosły i zarabiasz sam na siebie, czyli przepływ finansowy jest w Twoich rękach i to Ty musisz wygenerować jakąkolwiek działalność swoją, jakikolwiek ruch do tego, żeby móc się utrzymać, biorąc od rodziców finanse i majątek, bierzesz to z obciążeniami. Skąd te obciążenia? Każdy z nas co rano wstając do pracy, chodząc gdzieś albo wstając i idąc do swojego biura, musi podejmować konkretne decyzje, musi rezygnować z różnych rzeczy, musi podejmować decyzje, które powodują, że wybierasz jakieś priorytety, ale też często ponosisz straty, ucząc się na tej drodze zawodowej. I te wszystkie ciężary, z którymi się spotykasz, które w konsekwencji zazwyczaj są Twoimi lekcjami, są Twoim zasobem. Jeżeli dziecko dostaje takie ciężary, te wszystkie obciążenia i te wszystkie trudne sytuacje, które przeszli ich rodzice, które były doświadczeniem ich rodziców, razem z pieniędzmi albo z majątkiem, który zapisany ma to w sobie, to nie jest w stanie tego udźwignąć. Żadne z dzieci. Kto w takim razie jest w stanie? Jest w stanie udźwignąć ten majątek, finanse, czy dziedzicząc, czy dostając to od tak. Współmałżonek, który dzieli te okoliczności, do których staje osoba zarabiająca pieniądze, bo współmałżonek dzieli te okoliczności i codzienność ze swoim partnerem. Dzieci nie są w stanie wziąć tego ciężaru i doświadczenia, chociażby dlatego, że mają tych ciężarów i doświadczeń na swoim koncie dużo mniej. To jest trochę tak i podaję ten przykład często na swoich warsztatach, jakbyś nigdy nie chodziła na siłownię i chciała dostać od swojego taty, na przykład taty albo od swojego dziadka sztangę, która waży 120 kilo do ćwiczenia. Ta droga zawodowa i ta droga przyjmowania obfitości i pieniędzy jest trochę jak takie ćwiczenie ciężarami. Im więcej wyćwiczysz, tym więcej jesteś w stanie udźwignąć. Więc jeżeli chcesz wziąć od kogoś spadek, albo jeżeli chcesz dostać, wziąć od kogoś pieniądze, od rodziców czy od dziadków, to dobrze się zastanów, czy ten kaliber pieniędzy byłabyś w stanie albo byłbyś w stanie wygenerować i zarobić sama albo sam. Dlatego, że tylko wtedy te pieniądze nie odbiorą ci siły do zarabiania i do pójścia dalszą drogą zawodową. Możesz to sprawdzić nawet teraz. 3. No to jak dawać dzieciom, żeby ich to nie obciążało? Pytają moi klienci. Przede wszystkim do kiedy i kiedy dawać dzieciom, żeby ich to nie obciążało. Najważniejsze jest, żeby dzieciom dawać, kiedy są małe, kiedy potrzebują, naprawdę potrzebują swoich rodziców. Jeżeli rodzice widzą swoje dzieci, co to znaczy widzą swoje dzieci? To znaczy, że nie są obciążeni żadnymi ciężarami, trudnościami, stratą bliskich, stratą majątków, ciężką chorobą. Jeżeli cieszą się swoimi dziećmi, jeżeli każdy dzień z dziećmi jest jak prezent dla ich rodziców, to oni zrobią wszystko, żeby dawać swoim dzieciom wszystko, co mogą im dać najlepszego. Wtedy znajdują siłę do zarabiania na te dzieci, znajdują siłę do tego, żeby eksplorować z nimi świat, żeby dawać im możliwość rozwijania ich zdolności, ale też widzą w tych dzieciach, swoich dzieciach, ich predyspozycje do konkretnych czynności. Wtedy rodzice, widząc swoje dzieci i widząc w nich ich zdolności, wiedzą, czy To, że dziecko jest zdolne rysunkowo, muzycznie albo ruchowo, pójdzie za siłą do tego, żeby dziecko miało kolejne zajęcia w tygodniu i będą w stanie wygenerować też finanse, które pozwolą na rozwój tych zdolności w dziecku. Kiedy dziecko jest widziane przez rodzica, rozświetla się, jest rozluźnione, nie choruje, jest radosne i jest swobodne w ciele. Ale nie chciałabym, żeby rodzice, którzy mają chore dzieci, zaczęli się teraz obwiniać o to, że ich nie widzą. Jest wiele mechanizmów i sytuacjach w rodzinie, które są bardzo indywidualne i trzeba na nie popatrzeć z coachem, terapeutą albo psychologiem, żeby je rozwiązać, co pozwala i rodzicom, i dzieciom się rozwinąć na wspólnej drodze, bo rodzice i dzieci służą sobie, spotykając się tutaj na ziemi. Efekty mogą być piękne. Dawać dzieciom najlepiej proponuję do momentu, kiedy tego potrzebują i są zależne od rodziców. Wtedy to wspiera dzieci, a nie obciąża. 4. Co i jak dawać dzieciom, żeby one były w stanie to udźwignąć i co i jak brać od rodziców, żeby to nas nie przygniatało w takim ogólnym, dużym temacie związanym z dziedziczeniem. Dziedziczenie to jest w ogóle bardzo, bardzo obszerne zagadnienie, które często pojawia się na moich warsztatach i na pewno dzisiaj go nie wyczerpię. Dużo o nim mówiłam, pisałam, podejmowałam ten temat w wielu wywiadach. Najważniejszym elementem jest element, który jest związany z tym, że dzieci są w stanie udźwignąć majątkowo i finansowo tylko to, co tworzyły razem ze swoimi rodzicami. Jeżeli była tworzona jakaś rodzinna firma, którą współtworzyły dzieci, takich klientów miałam bardzo wielu, którzy już jako małe dzieci pomagali rodzicom rozkręcać plantacje pomidorów albo sklepy spożywcze, otwierali razem z nimi, wstawali rano jako małe dzieci i jeździli z nimi po towar, to wtedy, kiedy przejmują ten biznes po rodzicach, bo oni są już leciwi albo chcieliby swoim dzieciom go po prostu przekazać z jakichkolwiek innych względów, to udaje się wtedy lepiej. Jest kilka elementów, które powinny być wtedy zapewnione, żeby to się udawało, ale tych elementów jest bardzo wiele i dzisiejszy mentoring musiałby trwać ze 2 godziny, żebym mogła o nich wszystkich opowiedzieć. Odsyłam Cię do wywiadów ze mną w tym temacie, do artykułów, które pisałam dzisiaj. Pokażę jeszcze tylko kilka z nich najważniejszych za chwilę.
5. W dziedziczeniu majątków wspólnych po rodzicach tak naprawdę dziedziczysz tylko swoją część tego, co wypracowałaś albo wypracowałeś. I jeżeli chcesz wziąć coś, co należy do mamy albo do taty i było jego wypracowaną albo jej wypracowaną częścią wspólną z tobą, to bardzo ważny jest tutaj porządek. Trzeba wtedy usiąść, czasami najlepiej z kartką albo fakturami i rachunkami i sprawdzić, kto ile roboczo godzin wypracował i kto ile czego wniósł w ten biznes. Czasami to są biznesy tworzone przez 20 lat. Trochę cię to będzie kosztowało, ale im lepiej dotrzesz do tego porządku, tym łatwiej będzie ci wziąć od rodziców to, co oni mają ci od siebie do dania. 6. Porządek dziedziczenia. Często przychodzą do mnie klienci, którzy denerwują się, że ich brat starszy albo młodszy, albo młodsza siostra wzięli po rodzicach więcej albo wzięli wszystko. I wtedy pytam ich i rozkładam tą sytuację na czynniki pierwsze. Generalnie najwięcej jest w stanie udźwignąć to dziecko, które na przykład wzięło majątek po śmierci taty, ale mieszka z mamą i się nią opiekuje, czyli trochę tak jakby tego tatę mamie zastępuje. Taka osoba wtedy, rezygnując z części swojego życia, bierze tak jakby w prezencie coś, co zasilać ma finansowo jej drogę służenia mamie. To jest bardzo duża rezygnacja, bo stając przy rodzicach, którzy są niedołężni albo schorowani, zawsze część naszego życia odchodzi na bok. Czasami są to osoby, które nie mają rodziny i jest im wtedy łatwiej. Czasami są to osoby, które z części swoich planów zawodowych rezygnują, żeby móc służyć temu rodzicowi, który tego wymaga. I taka osoba wtedy ma do udźwignięcia tego majątku najwięcej takiej wewnętrznej siły. Wtedy ich rodzeństwo często się denerwuje, ale kiedy pokazuje tym osobom, ile one musiałyby stracić i z czego zrezygnować, żeby stanąć na miejscu swojego brata albo siostry, temat zaczyna wyglądać dla nich zupełnie inaczej. Pamiętaj też o tym, że ta osoba, która bierze majątek po rodzicach, ona dźwiga po rodzicach najwięcej ciężaru i ten ciężar można przekuć oczywiście w naszą siłę, bo jeżeli sobie z nim poradzimy, jak z każdym ciężarem w życiu, to wtedy staje się to naszą kompetencją i naszą siłą do pójścia dalej.
Ale nie wszyscy są w stanie brać pieniądze i majątek z ciężarem i przekuwać go w swoje zasoby. Usiądź proszę teraz, zamknij oczy i jeżeli wzięłaś albo wziąłeś jakiś majątek po rodzicach i cię on przygniata, to pooddychaj przez chwilę tym ciężarem, pozwól sobie zobaczyć obrazy, które związane są z tymi ciężarami i sprawdź, czy twoje ciało nie kłuje cię w którychś miejscach, nie spina się, kiedy zaczynasz wchodzić głębiej w ten temat, bo jeżeli tak jest, to znaczy, że nie masz siły do udźwignięcia tego majątku i pora popracować z kimś, kto pozwoli ci popatrzeć z boku, co z tym tematem możesz najlepiej dla siebie zrobić. 7. Jedną ze złotych zasad dziedziczenia po rodzicach albo po dziadkach jest zasada kontynuacji. Jeżeli bierzesz od rodziców albo od dziadków, albo po nich majątek albo pieniądze, to zawsze sprawdzaj, w jaki sposób te pieniądze i majątek zostały wygenerowane. Jeżeli twoi rodzice prowadzili piekarnię albo sieć piekarni, jeżeli mama prowadziła gabinety kosmetyczne albo dziadek był rolnikiem i po nich masz spadek, to udźwigniesz ten spadek, jeżeli z pieniędzmi z tego majątku zrobisz coś, co będzie kontynuacją tego, w jaki sposób oni zarobili pieniądze. Czasami to się udaje, czasami udaje się lepiej, kiedy dzieci albo wnuki zajmują się zawodowo dokładnie tym samym, czym zajmowali się ich rodzice albo dziadkowie, czyli na przykład tak samo są prawnikami albo lekarzami. Ale jeżeli tak nie jest, to miej świadomość, że jeżeli będziesz chciała albo chciał upłynnić ten majątek, albo zainwestować te pieniądze w coś zupełnie innego, będzie ci na pewno dużo trudniej. I z takimi przypadkami pracowałam setki razy, myślę, że nawet tysiące razy. Miałam klientkę, która w Poznaniu przez pół roku próbowała, bardzo denerwując się, udowodnić sobie, że jednak uda jej się zainwestować pieniądze, które pochodziły z gospodarstwa rolnego jej rodziców. Kiedy już zauważyła i zgodziła się na to, że to się nie uda, bo nie udawało jej się kompletnie nic zrobić z tymi pieniędzmi ze sprzedażnego gospodarstwa, zainwestowała w ziemię, na której otworzyła gospodarstwo agroturystyczne, które pięknie do tej pory funkcjonuje.
Jeżeli uda Ci się z szacunkiem do swoich rodziców albo dziadków kontynuować ich spuściznę zawodową, nawet jeżeli nie Ty masz się tym zajmować, tylko ktoś, komu będziesz dzierżawić jakiś lokal albo oddasz komuś w zarządzanie swoim biznesem, on na pewno uda się dużo lepiej, niż gdyby miało to popłynąć w zupełnie inną sferę zawodową i finansową. Pamiętaj, że to, o czym dzisiaj Ci powiedziałam, to tylko zarys niektórych zasad, a jest ich setki i każdy przypadek, każda historia to zupełnie indywidualna, inna książka, w którą trzeba zajrzeć, żeby osoba, która przychodzi z tematem dziedziczenia albo brania od swoich rodziców, czy też dawania swoim dzieciom, mogła z tym tematem obejść się jak najlepiej. Dam Ci teraz jedno z ćwiczeń, które może uda Ci się wykorzystać w temacie związanym z dziedziczeniem albo braniem od rodziców na Twoim polu życiowym albo finansowym. Weź dwie kartki, na jednej napisz: jestem w stanie udźwignąć to, co biorę od rodziców, a na drugiej napisz: nie jestem w stanie i mnie to przygniata. Połóż się w odległości kilku metrów od siebie i z uważnością na siebie, na swój oddech, na odruchy w swoim ciele. Najpierw stań na jednej kartce, zamknij oczy i poddychaj, a potem stań na drugiej kartce i sprawdź, gdzie twoje ciało czuje się lepiej. Ono odpowie ci najtrafniej, co powinnaś brać, czego nie powinieneś brać i czy to, co bierzesz albo brałaś do tej pory jako dorosły albo jako dorosła od rodziców, zasila cię, czy odbiera ci siły. A jeżeli chcesz popracować z tym tematem głębiej, to zapraszam Cię na moje warsztaty albo do skorzystania z webinarów, które nagrałam. Możesz je znaleźć na mojej stronie w zakładce sklep. Do zobaczenia.